No i, i już po szynie. Zasyp mi ta dziura.
I gazu, Marek! Gazu!
Dobra!
Stop! Dobrze!
O,
Szulu.
To zlecenie to jest bardziej e, czasochłonne, bo będzie tu trzeba dużo wywieźć, dużo musimy całego terenu zrównać. Seba, weźcie to, weźcie to, Seba, Seba!
Już idę!
Złomek, złomek!
Trzy, cztery.
Oczywiście.
Jestem! No chciałem przejść, a on ruszył. Się ciepło zrobiło. Ciepło!
Chłopaki mają nadzieję, że będzie tu jakieś metalowe zbrojenie, które uda się spieniężyć.
Stój!
się nie widzi Seba z tej strony.
Ej, weź ten złom, tam coś leży. Seba, tam coś jest, jakiś pręt czy co to jest?
Widzę, dlatego ci gwizdam.
Marek, pomóż mu to tam wytam, albo Tomek, pomóżcie mu to wyszarpać.
Toma, chodź no! Chodź no!
Co za skrzynia?
Złom?
Co to masz? Nie wiem.
Złom?
Skrzynka ze złomu, ale nie wiem co w środku. Chodź, Marek.
Co tam masz?
Nie wiem. Chyba coś tu jest. Lampa jakaś. Pa! Zegarki.